Dzień dobry kochani, witajcie. Właśnie robię sobie śniadanie, znaczy nam wszystkim. I mamy awokado, dla mnie przynajmniej, pasta jajeczna, którą Wam pokazywałam wczoraj, no i grzaneczki, trochę papryki. Nie wiem jak Wy, ale ja kocham taki mega przypieczony tost, prawie że spalony, dokładnie jak ten. No i teraz pasta jajeczna. Witajcie jeszcze raz, już tak face to face w kolejnym vlogmasie. Jesteśmy już po śniadaniu. Siedziałam przy komputerze dość długo i mam dość sporo pracy, ale najprzyjemniejsze przed nami. Dzisiaj pokażę Wam naszą nową kanapę oraz naszą nową witrynkę, o której wspominałam wcześniej, ten regał. Bardzo nam się podoba i cieszymy się, że nam się udało wszystko przed świętami, to znaczy załatwić nam się udało. No fajnie, że miejsce, z którego zamówiliśmy tą kanapę, działa prężnie, szybko, dynamicznie i zaraz Wam wszystko opowiem. Także zobaczmy naszego głównego, w zasadzie dwóch głównych bohaterów dzisiejszego odcinka. Mamy taki pokój z pianinem i tutaj chcieliśmy właśnie dokupić jakąś fajną kanapę. Jest i ona. Oczywiście wszystko wymaga jeszcze dopieszczenia. Będziemy malować ściany, też rozglądamy się za listwami. Tutaj jeszcze trzeba będzie dokupić poduszki. Kanapa jest z Mint Greya. Mogę Wam zostawić linka pod spodem. Bardzo, bardzo lubię ten sklep i mam z tego sklepu bardzo wiele rzeczy. Podobają mi się ich projekty, podoba mi się styl. Bardzo lubię tą panią właścicielkę, która jest super taka kreatywna, ciepła i rzeczowa. No i w ogóle obsługa tam jest super. Tą kanapę zamówiliśmy. Ona jest na stronie Mint Greya. Mint Grey też ma swój showroom. My akurat wybraliśmy sami sobie obicie. To znaczy pomogła nam trochę pani właścicielka. Właśnie wspominałam Wam wcześniej we vlogu, że ma bardzo fajny styl i super mi się z nią rozmawiało. I ona właśnie zaproponowała, że do czarnego, bo jej mówiłam, że tutaj będzie pianino czarne i ona zaproponowała właśnie ten kolor. Bardzo jestem z tego koloru zadowolona. Ona jest rewelacyjnie wykończona, ta kanapa. Oczywiście opcji jest miliard, więc możecie sobie wybierać. Jak pójdziecie do showroomu, to na pewno ktoś Wam doradzi. Ona jest rozkładana, bo na takiej kanapie nam zależało i ona jest właśnie tak fajnie rozkładana, wygodna, bo chcieliśmy, żeby była wygodna przede wszystkim. No i tak jak mówię, poduszki jeszcze, bo tutaj taka koncepcja, wiecie, na razie jest bardzo bold. Chcę dopieścić to wnętrze, wiadomo. No, ta kanapa przyszła troszeczkę wcześniej niż planowaliśmy, więc oczywiście super, że przyszła wcześniej. Natomiast ja się po prostu nie wyrobiłam ze wszystkim. No i myślę, że nie wiem, jakiś błękit może, no bo takie ciemne to Chyba nie do końca, no ale na razie. Na razie tak postawię. A to jest ta piękna witrynka, która na pewno znajdzie swoje miejsce u nas w domu. Na razie tutaj ją postawiłam i zastanawiamy się. Też muszę trochę pomyśleć, żeby ją dopieścić, ale to wygląda w ten sposób. Ten wazon jest też z Mint Grey'a. Tutaj by się przydały jakieś suszki. No na razie takie książki, świece i tak dalej. Ona ma tutaj szufladkę, też można coś sobie schować. Na razie jest pusta ta szufladka. Kupowaliśmy kanapę i ten regał, tą witrynkę. To dostaliśmy od Mint Greya prezent. To nie jest żadna współpraca. Ja normalnie za swoje pieniądze kupiłam wszystkie rzeczy bez żadnych zniżek, nic takiego, ale wiem, że często się pytacie i chciałam Wam pokazać. Też jestem bardzo zadowolona z obsługi. No i tak to wygląda. No na pewno będę coś jeszcze kombinować, może gdzieś ją przestawię. Na razie tak to się prezentuje. Tutaj. Trochę mnie to denerwuje, że to jest niższe, ale tak jak mówię, to jest na razie wersja robocza. Bardzo się cieszę, <laughs> że w końcu ta kanapa do nas dotarła i ją wybraliśmy, bo też no, zastanawialiśmy się długo, która, i jak zobaczyliśmy tą, co prawda nie widzieliśmy jej na żywo, a jak zobaczyliśmy ją, to stwierdziliśmy, że ona będzie właśnie idealna i będzie się świetnie wpisywać w nasz styl. Jeszcze zostały nam, jak ja to nazywam, te wszystkie pieszczoty, które są takim, znaczy przyjemnym oczywiście momentem, ale to jest też rzecz, do której ja muszę poczuć vibe. Bo jak na razie mam trochę pomysłów, jak ten pokój tutaj urządzić, ale jeszcze nie wiem dokładnie. Także muszę się trochę poprzymierzać. Wypożyczyłam sobie parę listew. Też szukam tutaj mebli, też zaglądam cały czas na stronę Mint Grey. Tam się pojawia dużo rzeczy, bardzo dużo, tylko nie wiem, czy akurat te, które są w obecnej kolekcji, będą tutaj się wpisywać, bo ja też mam takie ograniczenia, na przykład mam jakąś tam wnękę, do której chcę coś wpasować. Mogłabym oczywiście zrobić to na zamówienie, ale chciałabym do tego pokoju zrobić meble, czy kupić meble. Chcę, żeby to wszystko było ruchome. Także jest to trochę pracy, też trzeba się dobrze nad tym zastanowić, dobrze to przemyśleć. Chcę to wnętrze dopieścić na pewno i z niego, że tak powiem, wyjść, więc zostały mi jeszcze tutaj meble, zasłony, no i te listwy, które chciałabym fajnie zaprojektować. No a teraz na Instagramie otworzę kalendarz adwentowy, który uważam, że jest świetny, ten kalendarz z Clinique'a. Ma bardzo, bardzo dużo fajnych produktów pełnowymiarowych. Jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, to na pewno widzicie.
Co tam jest w okienkach i rzeczywiście te produkty są zacne, bo można fajnie tą miniaturę wykorzystać. Ja w zasadzie to traktuję jako takie minisy, które biorę w podróż. Nawet nie wiem, czy potraktowałam jako miniatury, bo na przykład, nie wiem, błyszczyk, kredka, czy jakieś kremiki pod oczy do zmywania makijażu, czy krem do rąk starczają na bardzo długo. Więc dzisiaj będę otwierała kolejne okienko, ale na przykład w pierwszym okienku, jeżeli nie widzieliście na Instagramie, bo ja robię tak, że otwieram te okienka, chowam je z powrotem opakowania i moje dzieci później je wyciągają, to jest dla nich super frajda i ja też sobie te wszystkie kosmetyki wyciągam pod koniec i wtedy robię sobie taki koszyczek i ten koszyczek wiem, że to są po prostu z tego ostatniego kalendarza kosmetyki. Chodzi mi też o datę ważności, więc w pierwszym okienku jest na przykład to moje ukochane mydło do demakijażu. Znaczy ono się w ogóle sprawdza idealnie do mycia twarzy, bo to jest mydło przeznaczone do mycia twarzy, ale ja też go używam do demakijażu. Jest rewelacyjne, bo wszystko zmywa, nie ma uczucia ściągnięcia skóry i wysuszenia, tylko właśnie jest taka skóra idealna, jak powinna być. No i zobaczcie na tą miniaturę. To jest 30 ml, więc nie wiem, czy to jest taka miniatura. Nie, chyba nie do końca bym powiedziała, że to jest miniatura, po prostu to jest mniejsze opakowanie. Więc z tego kalendarza wszystko w zasadzie można wykorzystać i to jest ekstra. Zobaczmy, co jest w kolejnym dzisiejszym okienku, a Was zapraszam na Instagram. <laughs> Zobaczcie, ile mam kurtek, ale to dlatego, że dostaję od Was mnóstwo pytań i pomyślałam, że w tym filmie na nie wszystkie odpowiem, bo dostaję bardzo, bardzo dużo pytań o okrycia wierzchnie niektóre. Znaczy więcej może ich jest, ale akurat te udało mi się tutaj przynieść. Zrobiłam sobie kawę w moim ukochanym ekspresie, więc ona będzie delikatnie tutaj mi stygła, bo jeszcze jest troszeczkę za gorąca. Pięknie pachnie, już bym się napiła. Nie wiem, jakoś tak mam ochotę na tą kawę. Bardzo, tak jak wczoraj miałam ochotę. Dzisiaj mam na sobie tą kokardę. Tak sobie zarzuciłam. Trochę roboczo, ale bardzo mi się ten vibe podoba. Zacznę od kurtki granatowej. To jest kurtka, o którą dostaję bardzo dużo pytań od Was. I to jest kurtka tak naprawdę z materiału, z którego nigdy nie sądziłam, że sobie kurtkę kupię. Jest to kurtka sztruksowa, granatowa. Czy to jest taki, powiedzmy, materiał sztruksowy. I ja bardzo lubię sztruksy, ale robię milion podejść i to nie jest dla mnie. Po prostu ja w nich nie wyglądam dobrze, albo się w nich dobrze nie czuję, albo może za rok okaże się, że będę po prostu chodziła tylko w sztruksach, nie wiem. Dziewczyny w sztruksach mi się bardzo podobają, ale dla mnie to nie jest to. No ja się nie czuję tak, jak powinnam się czuć. Ta kurtka jest granatowa, więc generalnie no czarne kurtki wydaje mi się, że są bardziej klasyczne, ale ja się nie mogłam oprzeć. I ja nie lubię w ogóle tego połączenia granatowy i czarny. Tutaj mam wrażenie, że wszystko gra i buczy. Ona ma przepiękną podszewkę, taką niebieską.
I fajnie też to wygląda, jak sobie wywijamy rękawy, bo ja bardzo często tak robię. Ona ma taki trochę nietypowy krój, bo ona jest szeroka, a krótka, więc zdaję sobie sprawę, że nie dla każdego. Ja ją uwielbiam i nie wyobrażam sobie bez niej życia. Można ją tak zarzucić, można ją założyć i właśnie tak jak mówię, te rękawy wywinąć. No ona może nie jest na tą porę, bo teraz jest zimno, biało, ale ją uwielbiam. No jaki blok kolorystyczny! <laughs> Wasz ulubiony. Także, no, nie chciałabym powiedzieć polecam, ale te kurtki są już niedostępne i za to na przykład lubię bardzo 303 Avenue, że oni mają jakieś tam swoje basiki, które wracają, które są w stałym asortymencie, ale generalnie nie wszystko wraca i to też jest fajne, bo te rzeczy są dzięki temu oryginalne, bardzo dobrze wykonane, to jest polska firma i naprawdę uwielbiam ich. Zawsze jestem świetnie obsłużona. Polecam, mogę Wam zostawić linka, jak będziecie chcieli. Kolejna rzecz, o którą się bardzo, bardzo często pytacie, to jest czarna skórzana kurtka z Zary. I to jest kurtka, która mi się już tak wytarła i ona jest tak zdochana, a ja nie jestem w stanie jej wyrzucić i mam wrażenie, że im bardziej ona jest zdochana, tym jest fajniejsza. Chociaż zdaję sobie sprawę, że to też może nie estetycznie wygląda i pewnie w pewnym momencie będę musiała sobie ją wymienić, ale ja ją po prostu uwielbiam. Mam wrażenie, że ona pasuje mi do wszystkiego. Ona jest wytarta, jest taka już, no, zużyta, że tak powiem, ale mimo wszystko nadal ją noszę i uwielbiam. Można podwinąć rękawy. Ona ze mną przeszła tyle, była ze mną w tylu miejscach i pasuje mi naprawdę do wszystkiego, bo ja mogę założyć do ołówkowej spódnicy, do jeansów, do sukienki eleganckiej, do dresowych spodni, do dresów też ją często noszę, do różnych kolorów, wszystkich kolorów i ona jest niezniszczalna, ta kurtka. Z evergreenem. Ja ją kupiłam w bardzo dobrej cenie. Te kurtki w ogóle są w Zarze. Może nie dokładnie ten model, ale bardzo, bardzo podobny model, bo ja nawet rozglądałam się za taką kurtką, bo stwierdziłam, no może rzeczywiście powinnam ją wymienić, a te ceny się zmieniają i nie wiadomo, jakie one będą na przykład w nowym roku. Ale jednak stwierdziłam, że nie, chyba ja nie jestem jeszcze gotowa na to, ale jak tak patrzę z bliska, to wygląda naprawdę źle. Także są te kurtki i to też może być fajny pomysł na prezent. No tych nie ma, ale w 303 Avenue mają piękne rzeczy, naprawdę mają, słuchajcie, basicowe topy, takie na ramionczka, takie zwykłe, z rękawkiem, mają piękne sukienki i często w ogóle u nich te rozmiary to są rozmiary one size, więc to może być dla Was fajny pomysł.
żeby przestudiować tą stronę, bo jak nie znacie dokładnie rozmiaru, to taka sukienka, czy na przykład, nie wiem, jakaś bluzka. Też mają bardzo fajne marynarki, tylko trochę w wyższych cenach, ale bardzo dobre. Wszystkie rzeczy są dobre. Ja mam jeszcze jedną taką od nich marynarkę z wełny beżową i ona jest absolutnie rewelacyjna i takim właśnie znowu evergreenem, który będę miała zawsze. Jeszcze czaję też na parę rzeczy. Ale zobaczymy, <laughs> bo ostatnio trochę sobie zamówiłam. Więc niedługo Wam zrobię haul. Jeszcze się pytacie mnie w tym okresie zimowym, bo pokazywałam Wam w tamtym roku dość często i dostaję, <laughs> słuchajcie, nadal pytania o to. Jest dla mnie bardzo ciekawe. Pytacie się o tą moją kurtkę z North Face. To jest tak naprawdę taka moja kurtka do biegania, bardziej można powiedzieć. I jest to idealna kurtka pod kurtkę narciarską. Taki jakby polar. Super. Prałam już ją parę razy. Też dużo przeszła i właśnie też, tak jak mówię, dużo w niej biegam. Ona jest tak ciepła, na przykład idealnie się wiecie co, gdzie ona sprawdza, na przykład na Hel ona się świetnie sprawdza. Jak mega wieje i moje dzieci kochają tą kurtkę, bo mega wieje, nie wiem, są po windsurfingu czy coś. Zakładam im to i one się rozgrzewają. Ona jest po prostu rewelacyjna, wspaniała i to też właśnie jest znowu bardzo fajny moim zdaniem pomysł na prezent, bo taka bezpieczna opcja. No tylko, że tutaj akurat są rozmiary. Ja mam rozmiar XS. Dobrze mi się wydaje. S. Mam rozmiar S, przepraszam. Ja chciałam taką większą. No i wszystko. Wszystko tutaj w tej kurtce jest ekstra. Bardzo mi się podoba. Ona jest właśnie na zimę, na lato, na każdą okazję, czyli na nasze polskie morze, w góry. No wszędzie. No jest po prostu super, tylko że ona jest sportowa, tak? No i narzuca już jakiś tam styl. No i dostaję od Was bardzo dużo pytań o ten płaszcz z More Moi, który tutaj sobie też przygotowałam. I wiem, że mi się na przykład ten płaszcz bardzo podoba. Bardzo mi się podoba kolor tego płaszcza, bardzo mi się podoba wykonanie. Uważam, że oni mają naprawdę świetne rzeczy. Taki bardzo fajny kolor, tak jak na przykład 303 Avenue są super kolorystami. Natomiast też dość sporo z Was mi zarzuciło, że ten płaszcz jest dla mnie za duży. Ten płaszcz po pierwsze ma być taki trochę oversize'owy. Ja jestem niska. On ma tak wyglądać. On ma wyglądać właśnie na taki trochę większy, na taki trochę bardziej oversize'owy. Kolor jest super, moim zdaniem. I on jest bardzo ciepły. I też właśnie taki, znowu fajny pomysł na prezent, SM. Można właśnie z tym rozmiarem się jakoś tam polubić, bo jest międzyrozmiarowy. Ja myślę, że spokojnie to będzie pasował na XS, S, M. Też jest chyba L, XL, nie wiem dokładnie. Zgadnijcie, co się stało. Wyłączył mi się znowu aparat.
Ja ten płaszcz bardzo lubię i on ma być taki trochę za duży, oversize'owy. On normalnie dla zwykłej osoby nie byłby taki, bo ja jestem naprawdę niska. Ale mi się podoba, bo można go tutaj fajnie ułożyć, wystylizować. Też zobaczcie na przykład te kieszenie, to też jest bardzo cenna informacja, dlatego że te kieszenie są też wykonane tak jak ten płaszcz, bo czasami mamy tam jakieś dziadostwo, a tutaj nic takiego nie ma. Też oni mają bardzo fajną kolekcję nową, taką świąteczną, to sobie możecie zerknąć i ja też zamówiłam parę rzeczy, więc niedługo Wam pokażę co i jak. Ten płaszcz lubię i uważam, że jest super do kozaków, do obcasów. O, do tych jeansów, które mam na sobie, do tego swetra. Bardzo fajnie. No i kolor. Zresztą tutaj na przykład pokażę z tyłu, zobaczcie. Widzicie? To fajnie wygląda też. Moim zdaniem pięknie i dbałość o każdy detal, za co naprawdę bardzo lubię. Norma. Pytałyście się też o tego miśka z Zary, którego Wam pokazywałam i jeszcze tak sobie myślę, o co wy się mnie pytałyście. Aha, jeszcze o jedną taką kurtkę, którą zaraz przyniosę. Nadal w tym płaszczu. <laughs> O tą kurtkę się pytacie. Bardzo tą kurtkę lubię. Pytacie się, z jakiego ona jest butiku, że to taka super luksusowa jakość. To słuchajcie, jest Zara. Można odpiąć ten kaptur i rękawy są z takiej pianki. I tą kurtkę dostałam od mojej siostry w prezencie na imieniny, bo ja mam w dzień mamy imieniny i ona mnie zaskoczyła takim prezentem i to było naprawdę bardzo miłe, bo ta kurtka służy mi świetnie i ona, wiecie, gdzie się też super sprawdza? Pod tego miśka. Jak jest bardzo zimno, to zakładam tą kurtkę albo na przykład pod ten płaszcz też nie miałabym problemu, żeby założyć. Chociaż ten płaszcz jest bardzo ciepły. Misiek też, no ale czasami jak jest super zimno, nie wiem, mi bywa, że jest gorąco, a czasami jest mi naprawdę tak zimno, że hej. To zakładam dwie rzeczy. No i ta kurtka jest super. Ekstra, hiper. Jeszcze mam jeden płaszcz 303 Avenue. To jest w przedpokoju, akurat to przyniosłam. No, muszę inny. Ten płaszcz jest bardzo fajny. Tylko że krój tego płaszcza nie jest dla wszystkich. To jest taka klasyczna dyplomatka. Wiem, że, znaczy ja bym w sumie wolała, żeby ten płaszcz był jednak trochę bardziej przylegający i cały czas się zastanawiam, czy by go nie zwęzić. I myślałam, żeby jednak pojechać do 303, bo oni się na pewno na tym znają dobrze. Ale nie wiem sama. Tak, on jest wykonany rewelacyjnie. Skład po prostu bajka, ok? Absolutna. Podszewki. Kolor. Klasyk, nie? Klasyk. Wykonanie, no wszystko. Tutaj jeszcze nawet jak sobie podwiniecie. Zobaczcie. Klasyk totalny.
No i kieszenie ma, także może z nim się przejadę. I tutaj jeszcze mam jeden taki trencz, o który się bardzo często mnie pytacie, bo ostatnio w nim chodziłam, no teraz już jest za zimno. Jest to klasyczny trencz czarny. Wiem, że jest to trochę inny kierunek, bo zazwyczaj trencze się kupuje w beżowym kolorze, ale mi się ten kolor beżu nie podobał. Wziąłam sobie czarny i to jest płaszcz Coacha, który sobie kupiłam już jakiś czas temu i on fajnie się sprawdza, no tylko że widzicie, trochę się pyli. To jest ten minus tych płaszczy. Gdyby on był z takiego materiału trochę innego, to by się może tak nie pylił. Ale wiecie co, i tak muszę go wynieść, bo w tej szafie potrzebuję na razie zimowe rzeczy same. I on też jest fajnie wykończony. Taki dopieszczony, jak ja to mówię. I w tym filmie chyba słowo dopieszczony pojawia się zbyt często. Na chwilę tylko jeszcze pokażę Wam te bluzki z 303 Avenue, bo się też często pytacie, szczególnie o tą. Ona jest piękna. Też jej nie ma na stronie, bo wiele moich koleżanek chciało ją kupić, ale niestety już jest niedostępna. Może wróci, nie wiem, to trzeba śledzić. Zobaczcie. Bomba. Ta grafika. Hello! Ja w niej się czuję po prostu obłędnie. I ona się sprawdza do każdej stylizacji, takiej eleganckiej, bardziej sportowej, nawet do zwykłych jeansów i trampek. Podwijam sobie wtedy rękawy, wypuszczam ją tak na luźno, może tutaj jakiś naszyjnik, opaska, nawet ta kokarda będzie świetnie pasować, ale też do elegantszych stylówek bardzo fajnie się sprawdza. Też się mnie pytacie, jak mam tą bluzkę. To jest bluzka, którą kupiłam we Włoszech. Taki mój magnesik <laughs> z Włoch. Z Tomiego akurat, ale zupełnie nie wygląda, jakby była z Tomiego. Tutaj ma tylko takie delikatne napisy. Jest piękna, bo jest bardzo lekka, bardzo fajnie jest też skrojona, dlatego że tutaj ma taką harmonijkę, nie wiem, czy to widzicie, takie plisowanie bardzo mocne i flowy rękawy. Też można je podwinąć, też ma gumkę, więc ja często takie rzeczy robię i ona wygląda świetnie, ma delikatną baskinkę właśnie do wszystkich w sumie stylówek. Też, znaczy bardziej może eleganckich, może takich casualowo eleganckich, nie do trampek, jej akurat do trampek bym nie założyła, no ale słuchajcie, wszystko przed nami. Tutaj mam jeszcze tą, często dostaję, bardzo często pytania o tą bluzkę. To jest bluzka też z 303 Avenue, też ma takie fajne rękawy, takie zakończenia i ona z kolei już jest, bym powiedziała, bardziej z takich sportowych totalnie stylówek. Kolor tego sezonu, ale nie tylko, bo ja mam wrażenie, że na przykład pod cardigan, tutaj mam taki cardigan, który zresztą sobie kupiłam kiedyś w Stanach, w galerii Lafayette.
Za po prostu takie pieniądze, że hej. Małe pieniądze w sensie. Na mega promocji to było. I to jest, słuchajcie, tak, to jest Lafayette SK. I to było chyba przecenione, nie wiem, 85%. W ogóle jakiś czad, więc nawet fajnie to wygląda. Zresztą zdecydowanie za mało noszę ten sweter, bo ten sweter bardzo fajnie się sprawdza jako taki sweter zarzucony, bo pod kurtki po prostu wygląda to nie do końca atrakcyjnie, moim zdaniem, więc tutaj mamy tą fioletową. Też się pytacie mnie o ten sweter. To jest sweter z Tom Tailor. Taki fajny, kolorystyczny blok. <laughs> Your favorite. Dobrze. O co się tam jeszcze mnie pytacie? No, pytacie się mnie na przykład o ten t-shirt. On jest z też 303 Avenue. On jest taki bardziej oversize'owy, ale znowu można go fajnie na przykład wystylizować, wiecie co, do czarnej marynarki. I też często właśnie go noszę do czarnej marynarki. O, nawet z takimi guzikami. Wygląda to bardzo zacnie, tak inaczej zupełnie. O to się pytacie. Pytacie się też o tą bluzeczkę. Zobaczcie, ja mam tutaj każdy inny wieszak. Tragedia. Żeby tutaj zrobić porządek. <laughs> Aż trochę wstyd, że mam każdy inny, no ale takie są realia. Ta bluzka jest z Mango. Bardzo ją lubię i ona przeszła ze mną już wiele. Wiele jest trochę sprana. W ogóle taki kolor, który nie powiedziałabym, że do mnie wypasował, a jednak hello. Ten kombinezon z Zary lubię. Jest inny. Ta sukienka, przepraszam, chciałam powiedzieć, bluzka jest z Mango. Kolor taki, no różny, to zależy jak się opalę. I jeszcze się mnie pytacie, czekajcie, o tą sukienkę się mnie pytacie często. To jest sukienka z La Manii, ale wiecie co, o tych sukienkach to może powiem Wam innym razem, nie chcę teraz się na tym skupiać. Pytacie się też mnie o tą koszulę białą. Tą koszulę uwielbiam, tą z More Moi, i ona się świetnie sprawdza właśnie znowu do stylówek takich eleganckich na plażę, do nawet sukienek takich, sukienek i tą koszulę można założyć pod nią, albo do spódnic też świetnie moim zdaniem się wpisuje. Także może zrobię Wam jakieś stylówki, jak będziecie chcieli. No i ta marynarka, aha, ta marynarka z 303 Avenue, o której Wam wspominałam wcześniej, to jest właśnie marynarka z wełny. Ja ją miałam na przykład w Paryżu, jak pojechałam z Yves Rocher i tam w zasadzie ta marynarka cały czas figuruje w tych filmach, bo ona była idealna. Znaczy fajnie się wpisywała właśnie i do eleganckich, do bardziej sportowych. Miałam wrażenie, że to taki paryski szyk. I też Było trochę chłodno, więc ona mi ratowała skórę. I zobaczcie, no to jest taki evergreen, fajny kolor beżu, super wykonana i ona będzie w mojej szafie już zawsze. Zresztą ja myślę, że ona fajnie też będzie się na przykład sprawdzała z taką koszulą jeansową. Też inaczej. A ta koszula to jest w ogóle, słuchajcie, z New Looka koszula. Też ją lubię. A pod spodem, no właśnie zapomniałam o tej bluzce. Taka idealna na tą porę. A pod spodem mam bluzkę, którą kupiłam też w ogóle na jakiejś super, super promocji. Ona jest... Skąd ona jest? Aksara. Kiedyś był taki sklep Aksara. I ja z tego sklepu miałam dużo rzeczy. To był taki sklep mniej więcej jak Morgan. Nie wiem, czy pamiętacie. Kiedyś był taki, znaczy nie wiem, czy w sumie jest ten sklep, chyba jest nadal. Morgan, Aksara, River Island i tak dalej. No, także mam tutaj dość sporo różnych pisów. Na przykład ta marynara jest ekstra. Ona jest z Massimo Dutti. Też na promocji, dorwałam ją mega promocji. I tutaj mam taką pudrowo-różową koszulę z More Moi. Też jest super. W ogóle dużo mam z More Moi rzeczy. I oni mają naprawdę fajne te materiały, kolory. Jezu, muszę tutaj zdecydowanie zrobić porządek, ale nie wiem, czy mi się to uda zrobić jeszcze w tym roku. Może już sobie to zostawię po świętach. I jeszcze się pytacie o ten sweter właśnie beżowy, też go mam z More Moi. Ten sweterek, a tutaj mi coś spada. Ten sweterek jest z Zary. To jest taki basic, totalny basic, ale lubię go. Znaczy chyba za ten kolor bardziej, wiecie? No. Oj, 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 ile ja mam tutaj tych ubrań. A moja siostra ostatnio, jeszcze przed wyjazdem, jak do mnie przyszła, to mówi: Jezu, jak ty masz mało ubrań. Ja mówię, co? Jezu, nie, niemożliwe, mam bardzo dużo ubrań. No w każdym razie, to są mniej więcej te rzeczy, o które się często pytacie. Jest tego dość sporo. To przy okazji innego filmu. Dajcie znać, czy lubicie takie modowe polecajki, takie modowe rozmowy, rozmowy z szafy, <laughs> z Pauliną, nie wiem jak to nazwać. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, ściskam Was mocno i do miłego zobaczenia. Buziaki. Pa, pa!